Siemanko widzowie, właśnie zaraz samochód mnie rozjedzie. <laughs> Nie, spoko jest. No cóż, Krzysia odebrałem, a Krzyś znowu focha zrobił. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Znowu jest sfochowany na wszystkich, na cały świat. Wygnał majora wczoraj, major się zerwał. W sumie nie wiem, czy sam, czy go wygnał, bo przy tym mnie nie było. Ale wiem na pewno, że majora teraz nie ma. W tej chwili, na obecną chwilę. Ze mną też się pokłócił. No i sami widzicie, co jest warte jemu pomoc. Wczoraj straciłem pół dnia, żeby go odebrać. Autentycznie siedziałem tam w tym psychiatryku pół dnia, żeby tego człowieka stamtąd odebrać, wyjąć, żeby go wypisali i tak dalej. I co dostałem w zamian? Jak to się mówi, kopa w dupę, no. Autentycznie, no. Więc ja nie wiem, <laughs> po prostu już to jest żenujące. Czy będę nagrywał? Rozmawiałem dzisiaj z nim. On powiedział, zobaczymy. Ja też myślę, że zobaczymy. Myślę, że się w końcu uspokoi. Najgorzej, że on nie chce wykupić tych recept. Że powiedział, że jak będzie brał jakieś tam leki od czasu do czasu, to on zaświruje. <laughs> Tak naprawdę, no to ja to bez komentarza ujmę. Zaświruje te słowo. No i cóż, no. Niedługo zaczyna się praca. Także dobrze. Już w końcu przestanę się nudzić i pałętać jak durny. Prawdopodobnie chyba od wtorku albo od poniedziałku nawet. Także jeszcze tylko parę dni odpoczynku mam. A nagrywać to nie, no będę próbował się z nim jakoś dogadać, porozumieć się z nim jakoś, chociaż to jest tak cholernie ciężko się z nim porozumieć ostatnio. Ja nie wiem, co mu odwaliło. Dużo, dużo robią te telefony, które on dostaje, ponieważ on we wszystko wierzy. Nawet gdybym chyba podejrzewam, gdybym ja sam zadzwonił z innego numeru i powiedział, że zaraz przyjedzie straż pożarna gasić u niego piec, bo za mocno dymi, to pewnie by w to uwierzył, no. No ale przez to u nas są takie kłótnie i ja nie wiem, naprawdę, zastanówcie się, jak chcecie jakieś filmy naprawdę dobre, no to weźcie, odpuśćcie trochę dla niego. No bo w tym już nie ma nic śmiesznego, naprawdę, no to jest po prostu żenada, no. Chłop wierzy we wszystko, co można powiedzieć. Powiedziałbym, że kurwa, teraz leży śniegu kupa, po kurwa 10 centymetrów i on powiedział, że leży. Wcale się nie zdziwię, jak znowu kurde wyląduje w psychiatryku niedługo. Wcale bym się nie zdziwił. Absolutnie. No i tyle, pozdrawiam. No będziemy walczyć, zobaczymy, no. Oby Krzysiek się uspokoił. Jak się uspokoi już, no to będzie dobrze. Jak się nie uspokoi, to będzie do dupy.
Na razie on jest, nie wiem, jakiś... Kurde, nie poznaję człowieka w ogóle. Rok temu zacząłem nagrywać z nim, ale obecnie nie poznaję tego chłopa. No nie poznaję, no nie wiem, nie mam pojęcia, co z nim się dzieje. Sława mu uderzyła do głowy, czy kurde, czy te paczki wasze. Czy tam nie wiem co. Bo ja go wyciągnąłem z samego dołu, z samego dna. Rok temu byłem u niego, kurde, widziałem, jak to wszystko wyglądało. Nie było ani węgla, nie było <laughs> ani żarcia, niczego nie było. Nic, było pusto i zimno. Siedziało się u niego w domu w kurtce. Teraz ma ciepło, ma węgiel, ma jedzenie i twierdzi nadal, że nie ma co jeść. To jest dla mnie, kurwa, po prostu śmieszne. I major jest tego świadkiem, że on powiedział, że on nie ma co jeść. Gdzie stoi... <laughs> Puszka na puszce stoi, puszką przygniata następną puszkę i tak te puszki tak do góry z jedzeniem. I on twierdzi, że on nie ma co jeść. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co z tym zrobić fantem. Naprawdę jestem, po prostu zgłupiałem. Poważnie wam mówię. Zgłupiałem, nie wiem, co z tym mam zrobić. Do Choroszczy go szkoda wysyłać, bo się w ogóle zmarnuje. Żeby on chociaż wykupił te pieprzone recepty. Chociaż żeby tą jedną rzecz zrobił, to jeszcze powiedziałbym, że no jakby pewnie dzisiaj wziął lekarstwo jedno, bo tam lekarz mówił, żeby nie brać codziennie, tylko wtedy, kiedy źle się poczuje, no. I jestem tego pewien, żeby gdyby dzisiaj wziął tą tabletkę, to by było wszystko w porządku. Natomiast znowu mu dzisiaj odpierdoliło, no co ja mam powiedzieć, no już nie będę obracał jakimiś małymi słowami. Odjebało mu totalnie, no nie wiem, kurwa, co z nim się dzieje. Już wczoraj mu odjebało, jak majora pogonił. Bo majorowi butelka się pobiła. O, ci wielkie calo. O Jezus. No i nie odkurzył. Tylko ale posprzątane było. Nie to, że tam szkło się walało czy coś, nie? Tylko po prostu nie odkurzył major. No to jak to major, no wiadomo. No. Nie wiem, nie wiem, co z tym człowiekiem robić. Pojęcie nie mam. Naprawdę jestem w dużej kropce. Wyszedłem z wami pogadać, nie? Bo tak myślę, <laughs> kurde. Chciałbym, żebyście wiedzieli mniej więcej, o co kaman jest, nie? No, więc nie wiem, no. Pytałem się Krzyśka, czy będziemy nagrywać. On mówił, zobaczymy. No to zobaczymy, no. Zobaczymy, co będzie się działo dalej. Najlepiej to bym zrobił sobie przerwę w ogóle od niego, w ogóle, nie? Bo chłop zapomina, jak mu się pomaga. Ile rzeczy ja mu pomogłem już. Już ja nie będę wspominał, bo to nawet nieładnie z mojej strony, ale nawet te pierdolone odebranie go wczoraj. I wystarczyło 2-3 godziny i już kurwa, już ja zamiast przyjaciel to ja wróg. No trudno, no to ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, trzymajcie się, jakoś to będzie. Jakoś to wszystko poukładamy do kupy. Narka.